Słuchajcie, dlaczego znów o tym mówię, bo kurwa nie spałem całą noc. Niby to po mnie spłynęło, ale z drugiej strony ja mam swojego i mówię, kurwa, dlaczego mu nie zajebałem, nie? I teraz zobaczcie. Ktoś mnie zapyta, albo ktoś mi zacznie zarzucać, że o, mógłbyś mu przypierdolić i się nie czaić. No i słuchajcie. Gdy chcę wam powiedzieć, jak to prawnie wygląda. Wszedłem do sklepu z zajebistym humorem. Miałem zajebisty dzień. Przezajebisty. Wchodziłem, żeby kupić dla swoich szczurasów, które tutaj są. Szybko jakiś tam miód chciałem, bo one uwielbiają miód, nie? Jak im gdzieś tam daję na paluchu, się skończył i po prostu mówię, szybko skoczę, przy okazji wezmę jakieś tam kole, nie? Jakiegoś Snickersa. Naprawdę ja, uwierzcie, bardzo dbam i szanuję ludzką pracę. Czyli jak siłownia zamykana jest o 22, ja już o wpół do wychodzę, albo mówię dziewczynom tak, słuchajcie, jak już będziecie chciały, żebym wypierdzielał słowo, ja od razu wyskakuję. Szanuję zawsze. Nigdy w sklepach do końca nie siedzę, ale tu widziałem, że jeszcze mam 12 minut, więc wbiłem się do sklepu i słuchajcie, już przy wejściu widziałem, że będzie jakaś chora akcja, bo umiem czytać ludzi jak kurwa książki. Widziałem, że gościu na mnie patrzy na zasadzie, ale mu zaraz zajebie, po co on przyszedł, ja już chcę iść do domu, nie? Kierowniczka patrzyła podobnie i słuchajcie, i typ do mnie wyskakuje. On na 100, <laughs> znaczy na 100%, no nie mogę powiedzieć na 100%, ale na duży procent myślał, że jestem gejem, czyli różowa koszulka, spodenki, nie brał pod uwagę z tego, że jadę z Wake'a, tylko mnie wziął za geja i myślał, że sobie może pocisnąć. A ja mu się postawiłem, ale nie zajebałem mu, tylko mu się postawiłem na zasadzie, proszę mnie nie atakować, byłem grzeczny, zgłupiał chyba, nie? Bo ja mówię, proszę ode mnie odejść, jeżeli pan tu pracuje, kim pan jest? No i słuchajcie, i w końcu jak gość przeginał, ja czułem, że zaraz, zaraz kurwa wybuchnę, to powiedziałem mu bardzo dosadnie, proszę ode mnie się odsunąć, nie dotykać mnie, bo jeżeli mnie pan zaatakuje, to będę musiał interweniować i prawdopodobnie połamię panu kolana, nos, nadgarstki. I ja to autentycznie powiedziałem, ale nie groziłem mu. Ja mu mówiłem, co zrobi, jeżeli on mnie zaatakuje. Zobaczcie, jak prawo działa. Jak przyjechała policja, to to, że on mnie wyzywał, to, że on mnie odpychał, ale mnie nie uderzył, nie kwalifikuje czynu do tego, żeby policja interweniowała i żeby mu założyć sprawę.
Ja muszę to zrobić sam cywilnie albo zgłosić do Tesco. I no, zgłosiłem to do Tesco. Ale zapytam się wprost, mówię, niech mi pani powie, bo była pani policjant i pan policjant. Mówię, niech mi pani powie, jeżeli w tym momencie ja trenując, po to trenuję, nie po to, żeby się bić, tylko uczę się nowego systemu walki, po to, żeby, to nawet nie jest system walki, przepraszam, system samoobrony. Czyli my nie walczymy, my się bronimy. I to jak on do mnie podszedł w tym momencie, to było coś idealnego, co przerabiam cały czas na treningach. Więc chamskie uderzenia, łamania i bym w gościa w 5 sekund poskładał. Już to nawet wizualizację miałem, ale zacisnąłem zęby, bo powiem wam, miałem drugą wizualizację. To, że go bym tam poskładał, to nie ma problemu, tylko zastanawiałem się, jak go poskładać. Ale widziałem inną wizualizację. Wizualizację tych samych policjantów, którzy przyjeżdżają, gość leży, ma połamany na przykład nadgarstek, nos, leży. Ja bym powiedział do nich, ja się broniłem. Myślicie, że dałoby radę wytłumaczyć komukolwiek, że ja się broniłem? Nie, zanim by sprawdzili monitoring, by spędził na pewno 48 godzin, zaraz by jakieś przypuszczenia, zaraz by wymyślili sobie historyjkę, nie wiem, zaraz by było milion rzeczy. Tak to kurwa działa, taki jest pojebany system. Czyli nie ma tak jak powinno być. Jeżeli ktoś cię atakuje, możesz mu kurwa zajebać. I z czystym sumieniem. Nie zastanawiasz się, czy mu zajebiesz kurwa krzesłem, czy mu zajebiesz ręką, czy mu zajebiesz kurwa, czy mu strzelisz kurwa w kolano. Dlaczego? Bo jeżeli ja przychodzę do sklepu, mam zajebisty humor i w tym momencie ktoś mnie atakuje, wyzywa, to nieważne, czy on mnie pobił, czy nie, ale zjebał mi kurwa humor, zjebał mi do dzisiaj. Czyli cały czas takie mi jakieś to wewnętrzne ego siedzi, taki głosik mi kurwa mówi, mogłeś mu zajebać, mogłeś mu z bani przypierdolić, mogłeś mu stereo zrobić, miałeś kurwa tyle możliwości, a ty zachowałeś się jak taka pizda! No i taki głos mi cały czas mówi, ale z drugiej strony drugi głos mówi, no i co z tego, zajebisty dzień, jedziesz sobie, zrobisz tak, zgłosiłeś to, frajer kurwa dostanie po dupie, żeby innych tak nie traktował. Tylko dlaczego ja mam być kurwa zawsze tym sędzią? W Egipcie tak samo, z policjantkami tak samo. Kurde, jak poleciałem do Charkowa na Ukrainę, to wtedy kurde wojna i tego, i później jakoś po tym jak ja wyjechałem jakiś czas później wywalili ten pomnik Stalina. Ja tam akurat wcześniej robiłem zdjęcia sobie pod nim. Nie wiem, ja to się czasami czuję jak ten, jak on się nazywa, kurwa, chciałem powiedzieć Harry Potter.
Kurde. Forrest! O! Ram Forrest sobie przypomniałem. Forrest Gump. Zobaczcie, on był wszędzie. Był chory, ale był wszędzie. Może też jestem jebnięty, jestem wszędzie, zawsze się muszę do czegoś przykleić. Ale zobaczcie, jak działa prawo. Nie powinno tak być. Jeżeli ktoś naruszył twoją przestrzeń, odepchnął cię, uderzył, sprowokował, opluł, cokolwiek, powinno być, że ty działasz w drugą stronę i nie wnikasz. Jeżeli on cię opluł, to też go oplujesz, kurwa, ma być porówno. Jeżeli on ci zajebał kopa w jaja, to ty mu zajebiesz? Nie. Powinno być tak, że jeżeli on ciebie uderzył, sprowokował, psuje ci humor, no to działasz jak potrafisz. A ja, że ja potrafię, ostatnio, słuchajcie, wchodzę do klubu, było otwarcie La Play i mój były tancerz stoi, nie? Totalna pizda taka, wiesz, trenuje coś tam boks, stoi z drugim takim, ja ich nazywam flippy flap, taki mały i duży, takie pozery warszawskie, ale typ do mnie coś kurwa wyzywa. Ja podszedłem do ochrony, bo całą ochronę znam, przybiłem piątkę, mówię, ty, no kurwa, jak może gość, który tutaj u was pracuje, kręci śmigłem, kurwa, tancuje, były mój tancerz, ma prawo mnie jako gościa wyzywać? Ja w sklepie w Tesco byłem klientem, który wydaje pieniądze. W La Play byłem klientem, który też wydaje pieniądze. Więc zgłosiłem to spokojnie do szefa, powiedziałem, wiem, że oni to zleją. Ale zobaczcie, też takie wewnętrzne ego, żeby podejść jednego, drugiego, pacnąć, kurwa, poskładać, kurwa, pociągnąć po ziemi, kurwa, dokopać, poskakać po głowie. Tak, miałem to w głowie. No ale co z tego? Za to nie karają. Ważne, co zrobiłem. Czyli się uśmiechnąłem, zbrechałem, powiedziałem sobie, nie ten poziom, ziom, ty dalej będziesz pozerem, ja idę dalej do przodu. Rok minie i ty dalej będziesz pozerem, a ja będę dalej szedł do przodu. Więc wyjebane na to miałem, ale zobaczcie, jak to kurwa działa. Powinno być tak, jak gościu mnie wyzwał, podchodzę i mogę mu wypierdolić, no. Ale nie. Co mam, stanąć, też go wyzwać, stanąć, o, kurwa, wyzywać się. Warszawska metoda, wyzywanie się. Nie, teraz przepraszam, żeby nie było, że cisnę do warszawiaków. Nie, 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 kurwa, z dużymi literami mówię, że nie. Warszawska, przez F, czyli tych warszawskich pozerów, co kurwa milionerów udają i jak przyszłoby co do czego, to największe pizdy. Dobra. Ale się musiałem wygadać. Słuchajcie, już mi lepiej. Jadę teraz nagrywać kolejne utwory, bo nowy mój projekt, nowy mój pomysł, już nie będę jako Dawid Ozdoba, będę pod innym pseudonimem, bo mam taki kurwa kaprys. No, taką wizualizację miałem, że będę kurwa milionerem.